Siemanko, z tej strony Sebol, najważniejsza premiera dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zbliża się wielkimi krokami i dzisiaj chciałbym przedstawić wam kilka sposobów, na jakie Elden Ring ułatwi życie nam, graczom. Zapraszam! Miejsca łaski i statuetki Mariki. To, że pomiędzy miejscami łask, czyli odpowiednikiem soulsowych ognisk, możemy się przenosić, nie jest raczej tajemnicą, ale to, na co chciałbym zwrócić uwagę, to fakt, że do każdego takiego miejsca możemy przenieść się z dowolnego miejsca na mapie, o ile nie jesteśmy w trakcie walki. Co moim zdaniem ma ogromny wpływ na komfort gracza, jeśli chodzi o eksplorację świata. Mamy również statuetki Mariki, które robią za dodatkowy checkpoint, przy którym co prawda nie możemy robić tych samych rzeczy, co przy miejscu łaski, typu levelowanie, przydzielenie popiołów wojny albo zmiany pory dnia, ale wyraźnie skracają drogę do naszego ostatniego zgonu. Mapa i nawigacja po otwartym świecie. Jak pierwszy raz usłyszałem, że Elden Ring ma mieć otwarty świat, to pomyślałem sobie, mam nadzieję, że dodadzą do tej gry mapę. Oczywiście nie otrzymujemy jej od razu do ręki, tylko musimy znaleźć fragment mapy w świecie gry i wtedy pojawi nam się wszystko to, co możemy na niej znaleźć. A nawet jak jej nie znajdziemy, to i tak w miejscu, w którym powinna być mapa, zaznaczane są miejsca łask i miejsca, które zwiedziliśmy, co bardzo ułatwia orientację w terenie. Ale jeśli ktoś nie chce korzystać z mapy, to w świecie gry pojawiają się elementy, które pozwalają nam określić kierunek, w którym znajduje się coś ciekawego. Złociste promienie bijące z miejsca łaski, wskazujące kierunek, gdzie znajdziemy kolejne takie miejsce. Magiczne drzewka, obok których pojawia się upiór, który prowadzi nas do ciekawego miejsca. Czy też posągi, które wskażą nam drogę. No i w świecie gry rozmieszczone są lunety, które pozwalają nam spojrzeć na świat z innej perspektywy, dostrzec miejsca, które mogliśmy przeoczyć. I zakładam, że w grze pojawi się tego dużo, dużo więcej. Dla każdego coś miłego. Uzupełniające się flaszki. Abyśmy nie musieli się martwić o nasze flaszki wypełnione łzami podczas eksploracji, gra uzupełni nam je, jeśli będziemy zabijać grupy wrogów. Dzięki czemu nie musimy martwić się o ten aspekt i w pełni oddać się otwartemu światu. Wierzchowiec Torrent, czyli struga. Po pierwsze, możemy szybciej przemierzać świat. Po drugie, możemy łatwiej unikać zagrożeń. Po trzecie, możemy toczyć walki z potężnymi przeciwnikami. Po czwarte, pozwala nam korzystać z tuneli powietrznych, które wystrzeliwują nas w górę i pozwalają nam dostać się w miejsce inaczej niedostępne. Po piąte, ma podwójny skok, który jeszcze bardziej zwiększa nasze możliwości eksploracji świata. Po szóste, pojawia się i znika na nasze zawołanie. I po siódme i najważniejsze, jest zajebisty. Grałem w listopadowe testy sieciowe i mogę wam zagwarantować, że feeling jazdy na wierzchowcu jest zajebisty, walka na nim jest zajebista i generalnie jest to zajebisty dodatek, który niejednokrotnie uratuje nam skórę.
Popioły wojny. Jest to rozwinięcie formuły Weapon Artów z Dark Souls trzy i moim zdaniem tutaj jest zrobione zdecydowanie lepiej. Zasadniczo nie są przypisane do jednej konkretnej sztuki oręża, a raczej do kategorii broni, przy czym już w testach sieciowych widzieliśmy Greatsword Ordovisa, który miał jeden z bardziej spektakularnych wizualnie popiołów wojny, który był przypisany tylko i wyłącznie do niego. Niektóre popioły wojny to są potężne specjalne ataki, niektóre dodatkowe wzmocnienia, a niektóre pozwalają skorzystać z dobrodziejstw magii buildom, które się na niej nie opierają. I ten ostatni punkt jest jak dla mnie najbardziej prominentny, dlatego że dajemy postaciom, które na przykład opierają się na trzymaniu wielkiego dwuręcznego miecza, dodatkową opcję w postaci przyzwania sztyletów magicznych, które same się naprowadzają, albo możliwość uderzenia przeciwnika piorunem, albo wzmocnić tarczę, jeśli jesteśmy tarczownikiem i stać się prawie że nie do przebicia. Dają one możliwości kreowania naszego buildu na niespotykanym do tej pory w grach From Software poziomie. Przedmioty wspierające. Wygląda na to, że w Elden Ringu będziemy mieli sporo nowych przedmiotów, które pozwolą nam na wiele różnych sposobów podchodzić do pewnych starć. Na przykład strzały usypiające, które pozwalają nam niepostrzeżenie strzelić taką strzałką w wielkiego trolla. On się położy słodko spać i zadamy mu potężnego kryta prosto w mordę. Czy kawałki meteorytu, które rzucone w ziemię wywołują potężny atak obszarowy, który zadaje niemałe obrażenia. Czy też czarny dym, który pozwala zdezorientować przeciwnika, zajść go od tyłu i wbić mu soczystego backstaba. Do tej kategorii dorzuciłbym też summony, które w testach sieciowych były naprawdę bardzo, bardzo mocne. Już chodzą słuchy, że w oficjalnym buildzie gry nie są już aż takie mocne, ale nie zmienia to faktu, że w dalszym ciągu są bardzo pomocne, przede wszystkim w odciąganiu uwagi przeciwnika. Bo czasami istotne jest nie tyle to, aby zadawać przeciwnikowi obrażenia, ale żeby odwracać jego uwagę. I te summony sprawdzają się wyśmienicie właśnie w tej roli. Bardziej czytelne tutoriale. Elden Ring idzie drogą Sekiro i stawia na bardziej przejrzyste i rozbudowane tutoriale, które nie sprowadzają się tylko i wyłącznie do tego, żeby powiedzieć, którym się chodzi i którym się strzela. Choć oczywiście nie zmienia to faktu, że i tak nowo poznaną umiejętność musimy przetestować w boju i nauczyć się z niej porządnie korzystać. Natomiast jak ktoś nie lubi tutoriali, to w Elden Ringu pojawi się funkcja, której zabrakło w Sekiro, czyli możliwości ich wyłączenia. Dziękuję ci, Miyazaki. Bossowie nie powstrzymują nas przed eksploracją świata. Ten punkt traktujcie trochę jak spekulację, dlatego że mamy to potwierdzone tylko i wyłącznie dla pierwszego obszaru. Nie wiem, jak to wygląda w późniejszych częściach gry. Mianowicie chodzi o to, że jak znajdziemy odpowiednie przejście, to możemy całkowicie pominąć zamek Stormveil, który jest głównym daniem pierwszej lokacji, który sam w sobie jest dosyć trudną miejscówką, a zwieńczony jest walką z bardzo, bardzo, bardzo trudnym bossem.
Jeśli ta miejscówka albo ten boss nas przerośnie, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby pójść dalej i wrócić, kiedy poczujemy się pewniej. I tutaj jeszcze chciałbym dorzucić moją małą spekulację i podkreślam spekulację, ponieważ nie ma na ten temat żadnej informacji, tylko taka rozkmina pojawiła się w mojej głowie. I to, co mnie najbardziej ciekawi, to czy będzie możliwe przejście tej gry na pacyfistę. I wiecie, tutaj musimy znaleźć jakieś przejście, tutaj jakiś klucz, tutaj rozwiązać jakąś zagadkę i tak dalej, i tak dalej. A tutaj z kimś zagadać, a tu dla kogoś jakiegoś questa zrobić, kto nam otworzy jakąś bramę, czy coś w tym stylu. I możemy dojść na jakiś tam koniec gry i otrzymujemy jakieś tam zakończenie, które wiąże się z tym, że nikogo nie zabiliśmy i coś tam, coś tam <laughs> z tego wynika. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ktoś uzna to, co powiedziałem w tym filmiku, za użyteczne. Jeśli tak, to koniecznie zostaw łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji kanału. Elden Ring wychodzi już za niecałe dwa tygodnie i spodziewajcie się na pewno większej ilości materiałów na temat tej gry. A tymczasem życzę wam miłego dnia lub wieczora, w zależności kiedy to oglądacie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!